Podczas posiedzenia Komisji Społecznej na początku roku dyrektorzy kołobrzeskich podstawówek podsumowali rok szkolny 2020 i nauczanie zdalne. Poruszono wtedy również temat problemów dzieci z coraz większą otyłością, problemami zdrowotnymi, a także psychicznymi. Dlatego miasto cały czas realizuje wsparcie psychologiczno-pedagogiczne dla najmłodszych.
Jest niezbędne, szczególnie w tym trudnym czasie, bo nie ma co kryć, praca w odosobnieniu i na odległość nie sprzyja nawiązywaniu relacji społecznych i na pewno odbije się niekorzystnym echem w sferze wychowawczej.
W każdej kołobrzeskiej placówce zatrudnieni są psychologowie i pedagodzy, którzy wspierają nauczycieli, rodziców i przede wszystkim uczniów na każdym etapie rozwoju.
I ta pomoc psychologiczno-pedagogiczna cały czas będzie kontynuowana. Dodatkowo jako samorząd wspieramy te osoby, które chcą skorzystać jeszcze dodatkowo z pomocy. Mamy czynny punkt konsultacyjny, punkt takiej pomocy interwencyjnej codziennie w Centrum Spraw Społecznych. Zespół ekspertów, psychologów, pedagogów służy takim wsparciem.
Osoby potrzebujące wsparcia mogą się zgłosić do centrum od poniedziałku do czwartku w godzinach od 16 do 18.
Czy to w kwestiach przemocy, czy też w kwestiach wszystkich tych problemów, które niesie życie codzienne, szczególnie w czasach lockdownu. W tej chwili przygotowujemy wniosek, bo Urząd Marszałkowski taką ofertę dla szkół na terenie województwa zachodniopomorskiego przygotował na dodatkowe wsparcie psychologiczno-pedagogiczne.
Ponadto miasto przygotowuje program polityki zdrowotnej.
Będzie to już kolejny program polityki zdrowotnej, ten zadedykowany właśnie młodzieży, a dotyczący otyłości i wad postawy.
Taka uchwała znajdzie się w obradach sesji Rady Miasta pod koniec roku.